Cześć, Wielebny się kłania. Już raz nagrywałem ten film, ale jedna część trwała 40 minut, a druga prawie 40 minut, więc postaram się dzisiaj to skrócić do jakichś 10, może maks 15 minut, kurde, żebyście <laughs> wiedzieli, o co mi chodzi. Tylko, a resztę sobie sami poczytacie, bo w poprzednim filmie ja czytałem artykuły, kurna, i to tłumaczyłem i to no bez sensu, przecież każdy ma z was swój rozum i umie czytać. O co chodzi? Chodzi o to, że na ostatnim moim live'ie rozmawialiśmy o oświetleniu tam i tak dalej, o tych moich żarówkach Verticanach, które kurde mam tam w 800 zastosowane. No i Tyskie, jak tutaj widzicie, zapytał się mnie, jaki te żarówki mają współczynnik oddawania barw, żeby ryby i akwarium wyglądało w miarę naturalnie. Bo oprócz tego, że rośliny rosną, że rośliny mają rosnąć, to jest najważniejsze, tak? Żeby ten par, kurna, te długości fal w oświetleniu naszym były jak najbardziej sprzyjające, jak najbardziej potrzebne naszym roślinom, żeby te światło fotosyntetycznie czynne, czy jakoś tam ten było jak największe i tak dalej, ale też jest ważne, żebyśmy, kurde, to akwarium jakoś tak odbierali normalnie, tak, żeby to akwarium wyglądało na normalne. No przecież nie raz, kurna, na filmach mówimy, ale masz róż w pokoju, kurna, ale tam ten. No tak, no bo powiem tak, jedno z drugim nie do końca idzie w parze, tak, czyli to, co jest potrzebne dla roślin i to, co jest potrzebne znaczy to, co my odbieramy, mamy odebrać jako bardzo naturalne, nie jest tak łatwo pogodzić, kurde. Dlatego ja dalej twierdzę, że te żarówki Verticany mają to na maksa wypośrodkowane. Ja trochę poczytałem o tych, pooglądałem opinie, kurde, nie tylko polskich, ale i zagranicznych użytkowników tych żarówek. I jestem tutaj, jak gdyby będę się upierał przy tym, że to jest wypośrodkowanie na maksa tego co nasz wzrok, kurde, odbiera, a to, co jest potrzebne roślinom do rośnięcia. No, wyszła tu tam jakaś takie dyskusja, kurna, o kiepskie i tak dalej. No, nie powiem, troszkę mnie to tam ruszyło, tak? No kurde, no mówię, ja pierniczę, rzeczywiście, no 79 współczynnik RA, czy tam CRI, no nie jest zbytnio dobry, bo skala jest do 100, a światło takie powyżej 90 to jest najbardziej, no, odzwierciedlające to, co my potrzebujemy.
No a tutaj jest tylko 79. No i tutaj Tyskie ma rację. No, a odpisywał Agrabelkowi, czyli Michałowi, Agrabelek, rośliny to na modułach za złotówkę będą rosły. Chodzi o oddawanie prawdziwych barw ryb. Ma rację, ma rację. No dobrym przykładem jest, kurde, moja 60, gdzie nad wodą, kurde, świecą dwa naświetlacze LEDowe za 30 tam złoty, kurna, czy tam 50 czy 60 złoty, a te skrzydłokwiaty, kurna, chcą wyjść z pokoju, kurna, rosną i nie potrzebują, nie wiem, jakiegoś tam super światła specjalnego dla roślin, tak? Tylko że z LEDami jest problem. Z LEDami jest pewien problem, że nie wszystkie te współczynniki, które my mamy zakodowane w głowie, czyli tam kelwiny, lumeny, kurde, luksy i tak dalej, określają jakość światła i to, jak my je odbieramy. To, co wspomniałem na początku, kurde. Tych współczynników jest naprawdę dużo i okazuje się, że najlepszymi chyba specjalistami od oświetlenia to są fotografowie i ci, którzy zajmują się filmem i tak dalej. W ogóle współczynnik RA odnosi się do jakiegoś wzorca, tak? I na przykład jeżeli fotograf chce oświetlić coś wczesnym rankiem, ma niedostateczne światło i doświetla sobie ten, to musi użyć czegoś, znaczy czegoś, takiego źródła światła, które będzie odpowiadać dla wczesnego ranka, nie będzie odpowiadać dla godziny 12, czy tam 13, czy 14 po południu, czy wieczorem, tylko dla tego światła, które jest wzorcem dla godziny na przykład, nie wiem, 8 rano. I współczynnik RA czy CRI odnosi się do tego, że źródło światła o wysokim współczynniku CRI dla tego wczesnego ranka o godzinie 14 będzie miało te CRI całkowicie inne. Będzie miało dużo, dużo niższe. Tak samo w drugą stronę. Tyskiem mnie zmusił do tego, żebym, kurde, poczytał dosyć dużo. Ja mam wszystkie te linki, kurde, które tutaj, znaczy te najważniejsze, bo ja czytałem bardzo dużo o tym, prawie 3 dni, więc tego było od groma, ale te takie najważniejsze i konkluzje z tego wam tutaj teraz, konkluzję z tego wam tutaj powiem, a linki po prostu do tych artykułów wam wkleję w opisie filmu, żebyście sami sobie poczytali.
Jest jeszcze jedno, tak? Na przykład na live'ie u, nie pamiętam, czy u Oberka, czy tam u Adamskiego było, a po co nam światło białe, kurna, w lampach, tak? Albo było, dlaczego lampy morskie są takie drogie, a kurde, lampy słodkowodne są dużo, dużo tańsze. No, mamy bardzo mizerną tą wiedzę, kurna, na ten temat. Ja też nie mam tej wiedzy, to nie to, że ja sobie tam poczytałem i teraz tu się będę mądrzył i mówię, wszyscy są głupi, a Niedzielny jest najmądrzejszy. No nie. Sobie trochę tam posprawdzałem rzeczy i wcale nie jest tak, że lampy morskie są dużo droższe od lamp słodkowodnych. Na przykładzie mojego Maspekta to sprawdziłem RX5, który leży na strychu u mnie. Moje Maspekty, ten 300-watowy kosztuje 4450 zł i morski, ten 300-watowy kosztuje dokładnie tyle samo, tej samej firmy, także długości, znaczy diody, same diody, na przykład czerwona dioda Deep Red 660 nanometrów 2,49, dioda 3 watowa o długości fal 365 do 307, 13 zł potrafi kosztować, tak? <clears throat> Dioda Royal Blue 450 potrafi kosztować 3,90, więc to nie jest tak, że kurde tutaj diody jakieś mają wpływ na cenę lampy, kurde, tak? My po prostu do akwarii słodkowodnych możemy sobie użyć gorszego troszeczkę światła, znaczy gorszej jakości lamp, dlatego te lampy są tańsze od tych morskich, ale jeżeli chcemy użyć dobrej jakości lampy do oświetlenia akwarium słodkowodnego i dobrej jakości do oświetlenia akwarium morskiego, to zapłacimy za obie lampy tyle samo. Dobra, ale wracając do tego, <laughs> co tutaj Tyskie napisał, że te wertykany są słabe. No, nie zgodzę się z tym. Wpadłem na taki artykuł, na przykład tutaj, to powiększyłem dosyć mocno, żeby to było widać. Koło naukowe, sukces, Wydział Elektrotechniki, Elektroniki, Informatyki, Automatyki Politechniki Łódzkiej, opiekun tam, dobra, nieważne. I tutaj sobie zaznaczyłem, nie będę wam czytał, polecam cały ten artykuł, bo to jest o wpływie na przykład światła niebieskiego, jak potrafi się nam wzrok psuć od światła niebieskiego i jak to tam... Ale chodzi generalnie o światło LED, które Podsumowując, to Wam przeczytam. Podsumowując, wysoka wartość ogólnego wskaźnika oddawania barw nie gwarantuje dobrej jakości oddawania barw dla oświetlenia LEDowego. W dokumentach wydanych przez Międzynarodową Komisję Oświetleniową CIE <laughs> określono rodzaje źródła światła, w których można stosować wskaźnik oddawania barw RA. W dokumencie tym nie ma wzmianki o źródłach LEDowych. Powodem tego jest fakt, że dokument został wydany przed stosowaniem źródeł LED w oświetleniu. Nie jest jasno określone, jaki parametr powinien być używany dla LEDów. Z racji tego, iż wskaźnik RA był stosowany powszechnie, producenci przyjęli go również dla tej technologii. Problem został zauważony i już na terenie USA Illuminating Engineering Society wprowadziło dodatkowy parametr CQS, Color Quality Scale, służący do oceny oddawania barw. Zacząłem też tego szukać między innymi, że przy tych żarówkach Verticana tych wartości czy wykresów, czy parametrów jest, kurczę, podane od groma. Ja tutaj jest na przykład taka tabelka, no CCT to wiadomo, to jest temperatura barwowa, luksy wiadomo co to jest, ale już dalej X, Y, kurde, jakieś U, V, U10, kurde, X, Y, Z duże, delta X, delta Y, lambda PV, kurna, RF, RG, GAI, FC, kurde. No ja myślałem tylko o tej rubryczce tutaj, poczekajcie, powiększę jeszcze. O tej rubryczce tutaj, PPFD i tak dalej, no bo to jest określenie światła tego najbardziej potrzebnego roślinom, czyli długości fal i intensywności świecenia, kurde, ile tam tych mikromoli jest ten. No ale okazuje się, że to nie, to określa tylko, kurde, rodzaj światła potrzebnego roślinom. No ale mówię, akwarium to jest całokształt, kurno. Jeżeli ktoś będzie chciał tylko hodować sobie rośliny gdzieś w piwnicy, to pewnie to, nie wiem, tak jak marihuanę na przykład, tak, to jemu nie jest potrzebne, kurna, dla oka, jemu jest potrzebne to, żeby ten krzak jak najszybciej zapierniczał i <laughs> jak najwięcej miał towaru. A dla nas jest potrzebne dużo, dużo, dużo więcej. Jak widzicie, IRR, CQS, CRI, TLCI, no i dla poszczególnych, kurna, grup R1, R2, R3, R4, R5, to są R1, zaraz wam pokażę. O, tu macie.
R1, R2, R3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak aż do, tutaj jest akurat do 15. <clears throat> Do 15. <clears throat> Zacząłem się zagłębiać po prostu, co to jest te CQS, co to jest TM30, co to jest TLCI. Skoro dla światła LEDowego ten wskaźnik CRI nie jest dobrym wskaźnikiem, tak? I znaczy nie jest dobrym wskaźnikiem, no też jest jakimś tam wskaźnikiem, kurde, pokazującym nam jakość tego światła, ale są też jakieś tam inne wskaźniki, które mają całkiem inne wartości. Czekajcie, powiększę. Na przykład weźmy sobie podobny kolor, podobny w tym. Tu mamy 81, na przykład jakiś taki niebieskawy, tu mamy 77 tylko. Albo tu mamy zielony, kurde, 87, a tu mamy 94. Tak, zielonkawy jakiś taki kolor, kurde. No dla mnie te kolory obydwa są identyczne, a one dają całkiem, całkiem inny wynik. Inny wynik. Próbowałem znaleźć to też na przykładzie różnych lamp, takich, wiecie, markowych. <clears throat> Na przykład dla lampy Kessila, tak? Co Kessil nam tutaj, kurde, pokazuje w danych? No i Kessil nam gówno pokazuje, nic nam nie pokazuje, kurde, poza wymiarami, mocą i nic tak dalej, i niczym więcej. No jakiś tam wykres, jakieś wykresy, poczekajcie, coverage, o, spektrum na przykład światła, tak, o, jakieś tam długości fal nam pokazuje, kurde, ale tak poza tym nic wielkiego nam tutaj nie pokazuje. Tak samo <clears throat> Maspec, ten RX, o którym wam wspomniałem. No, tutaj już jest troszeczkę więcej, pokazuje nam par, jaki możemy uzyskać na przykład z takiej lampy R5 150. Dla każdej lampy jest troszeczkę inaczej. 200, 300, no ja akurat mam tą 300, R5 300, tak? <clears throat> Jaki tam ten par będzie, kurde, na środku czy po bokach.
Ale też nam nie pokazuje, czy odda, no, są długości fal dla poszczególnych kanałów w tej lampie, są jakieś tam rozmieszczenia diod, jakie są diody zastosowane, czyli tam na przykład green 520 nanometrów, blue 450 nanometrów. Tak, takie rzeczy są podane, ale takich rzeczy jak ten CQS, czy RA, czy jakieś inne ten, nie, no oni nam tego nie podają. Jedyną lampą, która coś tam, to jest Kessil, coś tam nam pokazuje, był Z-Light. O, właśnie, Z-Light, Z-Light, Z-Light. To jest Z-Lightcik. Nie wiem, czy ktoś z Was miał kiedykolwiek widział te lampy Z-Light. Też mnóstwo rzeczy nam tutaj podają, ale między innymi podają nam oprócz długości taki wykres, kurde, właśnie. Co to jest ten wykres? No kto potrafi przeczytać z nas ten wykres, kurna? Dla 10 tysięcy kelwinów, 4000 kelwinów, 2000 kelwinów, jakie tutaj są te, co to oznacza 0,5, 500, 540, 0,8, 0,2 na tym wykresie. Nikt z nas tego nie potrafi, nikt się z nas tym nie przejmuje, bo no nie musimy się aż tak zagłębiać, ale Z-Light podaje color rendering range, rendition range, <laughs> jakie to RA mamy, ale tak jak wspomniałem, dla oświetlenia LEDowego to RA też nie będzie nam mówiło za bardzo, czy ta lampa, kurde, nam się będzie podobać i czy my ją w odbiorze będziemy mieli taką, jaką chcemy. Gdzieś ten, kurna, za dużo tych zakładek mam otwarte. Prawie wszystko o Cree TLCI. TLCI już wam pokazuję przy tej TLCI, TLCI 80. Co to jest TLCI? Już wam mówię, co to jest TLCI. Television Lighting Consenting Index, kurde. <laughs> Tak jak wspomniałem, najwięcej do powiedzenia i największą wiedzę o tym mają oświetleniowcy, kurde, którzy współpracują z fotografami czy tam producentami filmowymi i tak dalej, tak? <clears throat> Tak samo <clears throat> Niektóre strony są po angielsku, ale myślę, że sobie tłumacz Google z nimi dosyć dobrze radzi. Tu mamy wyjaśnione, co to jest CRI, co to jest TM30 dla TM30, gdzie tu jestem ten TM30, nie tutaj, nie w tym. To chyba będzie tutaj. TM30, proszę bardzo. Co to jest TM30, dlaczego tu jest podane, a przy lampach, kurde, akwarystycznych nie jest to podane? No, przy lampach akwarystycznych będziemy mieli problem. Będziemy mieli problem, bo to, co, kurde, my widzimy, a to, co jest potrzebne naszemu akwarium, rozjeżdża się. Nam po prostu się rozjeżdża. I tutaj wypośrodkowanie tego jest, powiedzmy sobie, kurde, czymś, co powinno określać jakość naszych lamp do akwarium. Jeżeli firma, która produkuje, nie wiem, Kessil, Maspect, kurna, Sincor czy Chichiros lampy, jakby nam podało, że dla roślin jest, kurna, super, dla wzroku jest troszeczkę gorzej, albo mielibyśmy te parametry podane, to wtedy moglibyśmy porównać lampy i mówić, że na przykład Chichiros, kurna, to jest super lampa, bo nie dość, że kurna zapewnia roślinom super, super światło, to jeszcze fajnie widzimy, kurna, te kolory w akwarium. Jest lepsza od Kessila na przykład, czy tam lepsza od Maspektu, czy lepsza od czegokolwiek. Na dzień dzisiejszy nie możemy tych lamp porównać. My porównamy tylko ewentualnie moc, par i cenę. I nic więcej. Resztę proszę sobie doczytać, kurde, w linkach, które na dole wkleiłem, bo <clears throat> ja wyczytałem na przykład, że dla oświetlenia LEDowego jest bardzo, bardzo ważny współczynnik RF i RG w odbiorze. Te dwa współczynniki dają efekt, jaki na końcu uzyskamy. I tak na przykład nas dobre markety oszukują, nie? Gdzie na przykład pomidora mamy super czerwonego, kupujemy go, zanosimy do domu i on już nie jest taki czerwony, kurde. Albo markety z ciuchami, tak? Gdzie ciuchy bardzo pięknie wyglądają na tych wieszakach, na tych manekinach, a w domu już są te kolory nie tak barwne. Dobra, reasumując. Nie, to nie chodzi tylko o te moje żarówki Verticana, ale generalnie no, Jak Jarek powiedział, jemu się podoba taki kolor, on sobie chce zmienić rano tak, po południu tak, wieczorem jeszcze inaczej. To jest całkiem co innego. To, co jest potrzebne roślinom, to jest jedno, to, co jest potrzebne nam do wzroku, to jest drugie. Pogodzenie tego uważam za sprawę idealną i też popieram tutaj Tyskiego, że mamy widzieć rybki, kurna, i roślinki w akwarium takie, jakie one są w rzeczywistości, a nie takie, jakbyśmy sobie tam chcieli, <laughs> żeby to wyglądało. Dobra, tyle. Linki w opisie. Miłej lektury. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.